Witam wszystkich w Ntronic. Dzisiaj chciałbym pokazać, czym jest czujnik wilgotności HUMI1N. Czujnik HUMI1N jest w takiej obudowie. Mierzy wilgotność i temperaturę za jednym razem. Specyfika pomiaru wilgotności wymaga dostępu powietrza, więc obudowa jest przepuszczająca powietrze. Gdy zajrzymy do środka, sam czujnik wygląda w ten sposób. O, jak widać, powietrze przechodzi. Obudowa umożliwia łatwą podmianę w razie potrzeby czujnika, gdyż jest to taka szybkozłączka. Sam czujnik jest obsługiwany przez przetwornik TD2 w systemie wielopunktowego pomiaru, a widziany jest jako zwykły kolejny czujnik. Konfiguracja przetwornika TD2 do obsługi czujnika wilgotności HUMI1 jest bardzo prosta. Wystarczy kliknąć wyszukaj. Przetwornik po wykryciu czujników zwróci jego wartość w tej tabeli. Klikamy dodaj. Zapisujemy tą wartość w pamięci urządzenia. O, zapisano wszystkie dane i mamy odczyty temperatury i wilgotności aktualne z czujnika. To tyle. Dane te są już dostępne w bazie modbusowej. Dziękuję.